Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku na moim kanale z Polish F1 Series. Jest to już runda 10 tych mistrzostw w tej lidze. Polska Liga Esportowa skończyła się w ubiegłym tygodniu. Polish F1 Series zostały jeszcze 4 rundy do końca. Przed nami jest Japonia, następnie Grand Prix USA, Meksyk i Brazylia. Sytuacja w klasyfikacji generalnej nie wygląda dla mnie dobrze, jeśli chodzi o walkę o mistrzostwo. Tam już się kompletnie nie liczę. Jedynie walczę tutaj o trzecie miejsce, nawet o drugie nie walczę, bo Piotrek Stachulec ostatnio bardzo dużo punktów zdobył, więc niestety te Polish F1 Series jest dla mnie pechowe w tym sezonie, ale to nie zmienia faktu, że będę się po prostu bawił przez te ostatnie 4 rundy i będę walczył o te trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Oczywiście taki jest plan. Przechodzimy do kwalifikacji. No i jesteśmy na torze Suzuka, jak możecie zauważyć, jest dosyć pochmurnie, ale nie będzie padać deszcz przez całe kwalifikacje. Nie ma spaść deszcz w ogóle. I tak samo jeśli chodzi o wyścig, po prostu będzie pochmurnie. My rozpoczynamy nasze pierwsze okrążenie pomiarowe w sesji Q1. Tutaj standardowo Q1, Q2, Q3. Jedziemy na miękkich oponach. Aktualnie, jak widzicie, Sebastian Pitch z najlepszym czasem, minuta 28 600. My wjeżdżamy w pierwszy zakręt z dużą prędkością. Teraz skupiamy się na tym drugim wierzchołku. Wyjeżdżamy z drugiego zakrętu i przed nami słynne eski w Japonii. Tutaj z dużą prędkością w nie wchodzimy, trzymamy się bardzo, bardzo blisko tych tarek i teraz ten kluczowy ostatni zakręt z tej eski to jest wyjście. Jak widzicie, problemy z trakcją na wyjściu, po prostu tam za dużo gazu poszło i teraz zakręt Degner, bardzo szybki na wejściu i ten drugi Degner o wiele wolniejszy, bo trzeba do niego dohamować. I przed nami najwolniejszy zakręt na tym torze, nawrót, 180 stopni, pełen prawie lok i ważna jest rotacja oczywiście w tym nawrocie, czyli jak najszybciej się wyprostować na wyjściu i teraz zminimalizujemy dystans, który mamy do pokonania, jadąc cały czas po wewnętrznej stronie toru do łyżeczki, tej słynnej łyżeczki, czyli dwóch zakrętów, które przypominają kształtem łyżeczkę i wychodzimy teraz z łyżeczki. Zmierzamy do słynnego zakrętu 130R, a teraz idziemy po takiej bardzo długiej prostej w górkę i teraz 130R oczywiście na pełnym gazie w bolidach Formuły 1 to już nie jest tak naprawdę zakręt, to jest po prostu przejechanie łuku na pełnym gazie i teraz szykana, ważne jest oczywiście wyjście z szykany, bo wychodzimy z bardzo niskiej prędkości. No i robimy czas minuta 28 100, czyli pół sekundy lepiej niż Brzoskwinia.
Znowu to samo co wtedy. Tomek pewnie też to samo zrobi, 27.
Ale Tomek jeszcze szybciej.
No, tak. Wtedy.
27 854, także Tomek poradzisz o 30 szybciej ode mnie pojechał.
Identiko.
Takie macie wyniki na tę chwilę, na 6 minut do końca sesji. Jestem na P4, Kacper Zawagło mnie wyprzedził razem z Wojtkiem Bobrowiczem.
Wojtek Bobrowicz miał slipstream, czyli cień aerodynamiczny na swoim okrążeniu pomiarowym, ponieważ Haasy stwierdziły, że po prostu sobie pomogą w tych kwalifikacjach i my rozpoczynamy jeszcze pod koniec sesji tej Q1. Okrążenie na użytych oponach z tego pierwszego przejazdu. Stwierdziłem, że oczywiście wyjadę, postaram się poprawić na tych użytych oponach. Zużycie opon na tym torze nie jest duże, mimo że może się wydawać, że jest duże, bo tu są szybkie zakręty, ale akurat na tym torze, czy jak na Silverstone, zużycie jest minimalne, bym powiedział, w porównaniu do innych torów. Jak widzicie, mamy rekord w pierwszym sektorze, ale tutaj za szeroko kompletnie na wyjściu z tego Degner 2 i straciłem swoją przewagę. No szkoda, bo pierwszy sektor był dobry. No i widzicie, no poprawiam się, mimo tego, że mam użyte opony, no bo też czułem, że mogłem szybciej pojechać na tym swoim pierwszym okrążeniu, więc naturalnie znajduję troszeczkę więcej czasu. No i teraz wchodzimy w łyżeczkę, tam przed nami kierowca Williamsa, Radosław Wencel, przepraszam, to jest kierowca Alpine. Wychodzimy z łyżeczki, no i przed nami kolejny kierowca, który będzie rozpoczynał swoje okrążenie pomiarowe, jak widzicie, tam dogrzewa mocno opony. No i pytanie, czy mnie przepuści pod koniec okrążenia, czy jednak już rozpocznie swoje okrążenie pomiarowe, nie przepuszczając mnie. Jak widzicie, postanowił mnie nie przepuścić, więc troszeczkę to zaburzyło mi rytm na wejściu w szykanę, szczególnie na wyjściu, bo byłem już bardzo blisko.
Dzięki, Urban.
Ale spoko, nie mam do tego żalu tak naprawdę, bo to jest Q1 i tak i tak się dostanę do Q2 z takim czasem. Troszeczkę się poprawiłem, jak widzieliście, no ale można było troszeczkę więcej tego czasu zyskać na wyjściu z szykany. Przechodzimy do wyników. Jak możecie zauważyć, Tomek Poradzisz też się jeszcze poprawi i to na użytych oponach 27 700, 0,4 straty mam do Tomka Poradzisza, co pokazuje, że Tomek Poradzisz po prostu dzisiaj jest w innej lidze, jeśli chodzi o tempo. Bobrowicz jest na drugim miejscu, ale on tutaj, tak jak wspominałem, korzysta z usługi Slipstreama, więc zyskał tam z 0,2 na tym. Tutaj tyle mniej więcej tunel aerodynamiczny daje i oni to robili na tej długiej prostej, tam gdzie jest ten zakręt 130R. My rozpoczynamy Q2, jak widzicie, oczywiście standardowo na oponach medium, na tych twardszych oponach, bo na nich chcemy wystartować w wyścigu. To jest lepsza opona wyścigowa. No i zwykle te okrążenia na oponach medium lepiej mi wychodzą, więc zobaczymy, jak to teraz będzie. Wchodzimy właśnie w te eski, przejeżdżamy teraz trzeci zakręt tych esek, teraz czwarty, tutaj ciaśniutko i skupiamy się szczególnie na tej piątej esce, <laughs> znaczy piątej esce, na piątym zakręcie tej eski, bo to jest wyjście na taką dłuższą prostą. I teraz Degnera przejeżdżamy, jedynkę i dwójkę. Jesteśmy 1/10 na minusie, delta jest od czasu minuta 28 500 na użytych softach z Q1, które już były naprawdę mocno zużyte, więc aktualnie jadę po czas minuta 28 400. Tutaj medy są wolniejsze o około 60, o ile się nie mylę, na okrążeniu. I teraz wchodzimy w łyżeczkę, więc jesteśmy dalej tak 1/10 na minusie, mniej więcej. No, może troszeczkę mniej, więc jedziemy podczas minuta 28 400, co będzie w miarę przyzwoitym czasem na medach.
Dzięki Bloom. Pakiecika dla Krecia.
Teraz przejeżdżamy przez 130 R w tym momencie i hamowanie do szykany. Przejeżdżamy szykanę i zobaczmy tutaj na wyjściu niestety troszeczkę,
A spieprzyłem ostatnią szykanę.
no spieprzyłem kompletnie szykanę, wyjście było tragiczne i 4 dychy straty do Tomka Poradzisza, czyli to samo co było w Q1 na softach.
Kurde, 4 dychy straty Tomka. Ostatnią szykanę, jakbym dobrze pojechał, to bym trójkę miał.
Tak samo tracimy 4 dychy do Tomka na medach. Jak możecie zauważyć, jeszcze Bobrowicz i Zawagło mnie przybili o 1/10, więc podobnie jak w Q1 brakuje mi tutaj 1/10 do Zawagło czy Bobrowicza i aż 4 dziesiątych do Poradzisza. No przyznam szczerze, że po prostu brakuje mi tempa na takich szybkich torach, jakim jest na przykład Suzuka czy Silverstone. Przechodzimy do końca Q2 i ja stwierdziłem, że nie wyjadę, a zobaczcie, jaką mam pozycję. P9, a to już jest końcówka Q2. Wycofałem się z sesji, bo myślałem, że spokojnie wejdę do Q2, do Q3 na tych medach. I zobaczcie, jestem na 9. miejscu. Mam tylko 1/10 przewagi nad 11 zawodnikiem.
Sam się porobiłem. Po prostu powinienem szybciej pojechać.
No i zobaczmy, bo kilku kierowców na softach kończy swoje okrążenia.
Okrążenie na medach.
Softy są szybsze o 0,6 sekundy, więc tutaj kilku kierowców w końcówce zdecydowało się jednak na softy, co mnie mega zdziwiło. No i jestem na granicy tego, żeby wypaść z Q2. I zobaczcie, Urban wskakuje na pierwsze miejsce z minutą 28.100. Ja jestem teraz aktualnie na 10. miejscu, czyli ostatnim miejscu, który kwalifikuje się do Q3, ale na szczęście Szołtysek odpuścił swoje okrążenie. Nie wiem, tam pewnie doszło do jakiegoś błędu i uratował mnie.
Jak gumowa.
Wszedłem do Q3, jak widzicie, ostatni, który wszedł na medach. Zobaczcie, niewiele kierowców tak naprawdę na medach się zakwalifikowało. Znaczy wiadomo, no 5, ale myślałem, że więcej kierowców się zakwalifikuje na medach, a tutaj właśnie 5 się zakwalifikowało na softach. Także przechodzimy do Q3. W Q3 już będziemy oczywiście jechać na świeżutkich softach. Wyjechałem na początku sesji na użytych softach, ale wyjechałem i od razu zjechałem. Teraz 7 minut do końca rozpoczynamy nasze pierwsze okrążenie pomiarowe. Starczy mi jeszcze tego czasu na dwa okrążenia, dwa wyjazdy. Teraz jestem na pierwszym wyjeździe. No i przejeżdżamy przez pierwszy, teraz drugi zakręt. Właśnie kluczowy bardziej jest ten drugi zakręt, żeby blisko wierzchołka przejechać. Teraz wchodzimy w te eski. Jak widzieliście, najechałem na tarkę na wejściu w pierwszą eskę, pierwszy zakręt eski, żeby mieć lepszą rotację na wejściu w drugi zakręt. To pomaga czasem właśnie najazd na tarkę, ale trzeba uważać, bo tutaj tarki na Suzuce są zabójcze, szczególnie właśnie w tej grze.
Więc trzeba umiejętnie na nie najeżdżać. I teraz wychodzimy z Degnera o wiele lepiej niż na poprzednich okrążeniach. Nie wyniosło mnie tak szeroko na wyjściu i teraz przejeżdżamy, najeżdżamy na nawrót, przejeżdżamy go na trzecim biegu. Można by było na drugim, żeby mieć lepszą rotację, ale byście stracili na wyjściu, byście mieli troszeczkę mniej trakcji. Ja wolę na wyższych biegach wchodzić właśnie w wolne zakręty, żeby mieć więcej trakcji kosztem tej rotacji. A wchodzimy teraz w łyżeczkę z szóstego na piąty bieg i z piątego na czwarty w tej drugiej łyżeczce. I teraz wychodzimy z łyżeczki, jesteśmy na tej najdłuższej prostej na tym torze, jeśli odłączymy ten zakręt 130R, bo jego się pokonuje oczywiście na pełnym gazie. Tu nie ma DRS-u. Hamujemy do szykany przed tabliczką oznaczającą 100 metrów do zakrętu. Na trzecim biegu przejeżdżamy szykanę. No i wychodzimy na prostą startową. Zobaczmy, jaki to będzie czas. Minuta 26, minuta 27, minuta 27 900, więc poprawiliśmy się względem Q1 o 0,2. No ale jesteśmy dopiero na czwartym miejscu, dopiero, no bo jednak przyzwyczajony jestem oczywiście do wyższych troszeczkę pozycji, a Tomek Poradzisz zrobi 27 589, także zobaczcie, tutaj nawet ponad 4 dychy, tu jest pół sekundy straty do Tomka Poradzisza po pierwszym przejeździe, także sporo. Rozpoczynamy nasz ostatni przejazd w kwalifikacjach. Oby był o wiele lepszy, bo jednak tracimy sporo tempa. No zobaczmy, wyjeżdżamy z drugiego zakrętu, mamy lekką stratę, ale teraz zobaczmy na wejściu tutaj na tarkę, jak widzieliście ładnie, żeby rotację złapać w drugi zakręt esek i teraz tutaj odzyskam prawdopodobnie czas, bo tam straciłem na poprzednim okrążeniu i teraz na wyjściu z esek jestem prawie 1/10 na minusie, więc pierwszy sektor o wiele lepiej niż na poprzednim okrążeniu, 31 700 i teraz wychodzimy z drugiego Degnera i znaleźliśmy o wiele więcej czasu na wyjściu z Degnera. Już prawie dwie dychy na minusie, półtorej dychy i teraz wychodzimy z nawrotu i zobaczcie, co się dzieje. Tutaj już są dwie dychy na minusie, więc okrążenie zapowiada się na dobre, przyzwoite, niewybitne, no bo raczej nie pobijemy czasu Tomka. Wchodzimy w łyżeczkę, piąty, czwarty bieg i wychodzimy z łyżeczki i mamy już ponad dwie dychy na minusie, więc jedziemy po czas mniej więcej minuta 27 700. Przed nami tylko i wyłącznie szykana. Zobaczmy, jak przejedziemy szykanę, bo w niej można wszystko stracić. Tutaj ktoś skosił tabliczkę, zdezorientowało mnie to kompletnie, nie wiedziałem, gdzie hamować, więc zahamowałem za wcześnie, straciłem za dużo czasu.
Kurwa, ktoś ściął tabliczki, co za debil ściął tabliczki.
Ajajajaj, straciłem dużo czasu na wejściu w szykanę, bo za wcześnie zahamowałem i poprawiłem się finalnie tylko i wyłącznie o 1/10.
Nie wiedziałem, gdzie hamować do szykany, bo kuźwa ktoś ściął tabliczkę 100 metrów do zakrętu.
Także frustracja, jak widzicie, mnie wzięła w górę.
Ja pierdzielę.
A to było dobre okrążenie, kurde, jechałem po szóstkę.
No bo jechałem tak mniej więcej po czwarte miejsce. Co prawda, no czwarte miejsce to by było, więc to nie byłaby jakaś rewelacja. Piotrek Stakulec z najlepszym czasem minuta 27 300, ale on ten czas uzyskał, korzystając ze Slipstreama, więc zyskał dodatkowe 0,2. Piotrek Poradzisz, przepraszam, Tomek Poradzisz na drugim miejscu bez Slipstreama 27 400, także no tempo Piotrka i Tomka jest tutaj niesamowite. Będzie bardzo ciężko ich pokonać na tym torze. Tak jak wspominałem, te szybkie tory jak Suzuka, Silverstone po prostu jakoś mi nie odpowiadają pod względem tempa. Ja bardzo lubię po nich jeździć. Uwielbiam te szybkie zakręty, ale jakoś nie mam po prostu na nich tempa. Dobra, będziemy jechać wyścig, jak widzicie. Startujemy na medach. Pierwsza piątka na medach startuje, a za nami wszyscy na softach do 10. miejsca. No i zobaczmy, co będzie się tutaj działo. Grand Prix Japonii, 10. runda w Polish F1 Series. Naszym rywalem jest Wojciech Bobrowicz w końcówce tego sezonu. My walczymy tu o P3 w klasyfikacji generalnej. Jak widzicie, tutaj doszło do lekkiego kontaktu między mną a Kacprem Zabagu, bo tam
No wing damage.
nie było miejsca.
No, no damage.
No?
Na szczęście nie ma uszkodzenia przedniego skrzydła.
No, no.
No i teraz jedziemy tutaj za kierowcami. Możemy wykorzystać to, że na przykład oni tutaj troszeczkę za wolno jadą. Nie wiedzą, gdzie jest ta przyczepność. Zobaczcie tutaj na wyjściu z tych esek o wiele większa trakcja tutaj w moim bolidzie i teraz jestem od zewnętrznej. Czy mi się uda? Uda mi się po zewnętrznej objechać Kacpra Zabagło na wejściu w Degner, w zakręt, który jest mega szybki i bardzo ciasny na wejściu.
Kurde.
Ale też trzeba przyznać, że Kacper po prostu też spasował, bardzo wcześnie przyhamował do Degnera, jakby odpuścił.
Really nice one.
Więc zyskaliśmy pozycję na rzecz Kacpra Zabagło, chociaż teoretycznie powinienem oddać pozycję, bo nie zmieściłem się na wyjściu z zakrętów w białych liniach. No ale Kacper za to skargi nie złożył, więc jedziemy dalej.
Tomek already trying to pull away from the DRS.
I co mi się rzuciło od razu w oczy, to to, że Tomek Poradzisz, który jedzie na pierwszym miejscu, od razu ciśnie ile wejdzie, bo zbudował sobie przewagę i no po prostu chce uciec ze strefy DRS, chce po prostu jechać swój własny wyścig i mu się nie dziwię, bo był dzisiaj definitywnie najszybszy.
I see. Cannot lose them.
No Piotrek Stakulec zdobył pole position, ale to tylko i wyłącznie przez to, że miał tunel aerodynamiczny, ale Tomek Poradzisz tutaj dzisiaj jest najszybszy i chce uciec kierowcom, żeby nikt nie był w DRS-ie za nim. Przechodzimy do okrążenia numer 3 i do tego okrążenia praktycznie nic się nie działo.
How much ERS does he have?
Coś się tutaj pytam.
Same as you.
Both has same as you.
Tutaj się pytam o ERS, stan ERS-u w bolidach Haasa. No i tu była walka o to, żeby zmieścić się w poniżej sekundy, żeby mieć ten DRS na prostą startową. Jak widzicie, byłem na granicy i teraz mam DRS na szczęście. Właśnie byłem poniżej sekundy tam, gdzie był punkt pomiaru. Kierowcy przede mną strasznie mocne tempo narzucili.
Oh, now words.
Jak widzicie, ja praktycznie nie mam ERS-u, ale kierowcy przede mną również mają problem z ERS-em, bo Tomek Poradzisz po prostu narzucił takie tempo, że Piotrek Stachulec, Wojciech Bobrowicz cisną od startu, żeby złapać się w DRS. Ja to samo, żeby złapać się w DRS za Wojtkiem Bobrowiczem. Na szczęście się złapałem. No ale tutaj widzicie, jakie tempo narzucił po prostu Tomek Poradzisz. Za mną jedzie Kacper Zabagło, który też się trzyma, a potem już kierowcy na softach. Przechodzimy aż do okrążenia numer 13, bo nic się nie działo. Nic kompletnie się nie działo, jeśli chodzi o zmiany pozycji. To się działo, że cały czas jechałem za Wojtkiem Bobrowiczem i Piotrkiem Stachulcem, którzy cały czas trzymali bardzo dobre tempo. Znaczy Piotrek Stachulec trzymał bardzo dobre tempo za Tomkiem Poradziszem. Tomek Poradzisz nam nie uciekał. Co prawda ma przewagę tych 2 sekund, ale Piotrek Poradzisz trzymał tempo Tomka Poradzisza. Przepraszam, Piotrek Stachulec trzymał tempo Tomka Poradzisza.
DRS.
I byłem zdziwiony tym faktem, więc Piotrek Stachulec tutaj wykonał świetną robotę.
30, 30 for Bobrovich.
VSC wyjechał w tym momencie, bo ktoś się rozwalił. Nie wiem kto, teraz już nie pamiętam, ale widzicie, jest wirtualna neutralizacja. I teraz pytanie, jesteśmy na 13 okrążeniu. Tutaj, tak jak wspominałem, zużycie nie jest duże, więc z tego okrążenia można nawet zjechać po softy.
You don't need to do it.
Można założyć softy i dojechać do końca, tylko że ja nie byłem pewien tych softów. Ja stwierdziłem tak, może lepiej hardy. Zobaczcie tutaj na wjeździe do alei serwisowej Wojciech Bobrowicz bardzo mocno mnie spowalnia.
Stop. Medium.
Zobaczcie, tutaj doszło do kontaktu między nami, bo mocno dał po hamulcach Wojciech Bobrowicz i decyduje się jednak założyć hardy.
Hard. I need hard.
Ze względu na to, że po pierwsze, mam pewność, że na spokojnie dojadę do mety, po drugie, nie będę miał problemu z przegrzewaniem opon, a na tym torze bardzo łatwo się przegrzewa opony. Im większa mieszanka, tym łatwiej jest po prostu przegrzać opony.
Softs will be dead.
Na tych miękkich oponach prawdopodobnie bym przegrzewał opony.
And I was struggling with overheating.
Także to jest to, co powiedziałem, że przynajmniej nie będę miał problemów z przegrzewaniem.
Okay, come back here, so.
Będę wolniejszy na tych pierwszych okrążeniach. VSC opuści wkrótce tor, już opuścił tor, także wznawiamy rywalizację. Wykorzystaliśmy idealnie neutralizację do tego, żeby zjechać do alei serwisowej, wyjechać i jeszcze ta neutralizacja trwała, także wymaksymalizowaliśmy <laughs> strategię, przepraszam widzowie. No i przede mną Piotrek Stachulec, zobaczcie, on 3,5 sekundy zrobił na tym VSC, przez to, że Wojciech Bobrowicz mnie tak spowolnił w alei serwisowej.
Przechodzimy do okrążenia numer 16 i w tym momencie Wojciech Bobrowicz naturalnie zbliżył się do mnie na tych softach i naturalnie mnie wyprzedza i ja go po prostu przepuściłem, bo nie ma sensu walki z kierowcą, który jest znacznie szybszy w tym momencie wyścigu, więc stwierdziłem, puszczę go i postaram się za wszelką cenę utrzymać w strefie DRS za nim, żeby polepszyć swoje tempo. I te opony naprawdę dobrze działały, te hardy, nie były aż takie wolne. Co prawda Piotrek Stachulec sobie już tam odjechał razem z Tomkiem Poradziszem. Piotrek Stachulec tam trzymał się w DRS-ie za Tomkiem. No i teraz przechodzimy do końca tego 16 okrążenia. Jak widzicie, tutaj z Wojtkiem Bobrowiczem doganiamy Sebastiana Brzoskwinię, który jeszcze nie był w alei serwisowej. I muszę teraz jak najmocniej cisnąć, ile fabryka dała, ze względu na to, że Wojciech Bobrowicz będzie miał DRS na wyjściu na prostą startową za Sebastianem Brzoskwiniem. I na szczęście Sebastian Brzoskwinia zjeżdża do alei serwisowej. Na szczęście, bo jakby Wojciech Bobrowicz go wyprzedził i jakbym go nie wyprzedził na tym okrążeniu, to prawdopodobnie utknąłbym za Sebastianem Brzoskwinią i Wojciech Bobrowicz by sobie po prostu odjechał. A ja potrzebuję tego DRS-u za Wojtkiem Bobrowiczem, żeby wykorzystać maksymalnie tempo na tych hardach, kiedy one są jeszcze wolniejsze od tych softów. W końcówce to ja będę miał przewagę, bo jednak te softy będą o wiele, o wiele bardziej zużyte niż moje hardy, a na hardach z okrążenia na okrążenie jesteś w stanie się poprawiać, na softach jest po prostu na odwrót. Przechodzimy do okrążenia numer 22. To był moment, w którym te hardy były już szybsze od softów, ale zobaczcie, Piotrek Stachulec razem z Tomkiem Poradziszem odjechali już na 10 sekund, więc tutaj już nie było walki o zwycięstwo na pewno w tym momencie, ale w tym momencie właśnie wyjeżdża samochód bezpieczeństwa.
Nie no kurwa, Zamaro, ty małolacie jeden.
Wkurzyłem się na początku, Bartosz Zamaro spowodował ten wyjazd samochodu bezpieczeństwa. Wkurzyłem się na początku, bo to znaczy, że po prostu moja strategia poszła się walić. Nie będę miał przewagi tych opon, ale z drugiej strony zjeżdżamy teraz do alei serwisowej, zjeżdżamy po nowe softy i zbliżymy się do czołówki.
Zostawię left box, zostawię stay down.
Znowu tutaj Wojciech Bobrowicz znowu dał mocno po heblach na wjeździe do alei serwisowej, dosyć niebezpiecznie, więc musiałem mega zwolnić i na szczęście nie urwałem przedniego skrzydła, tylko rozwaliłem tabliczkę przy wjeździe.
Kurwa, on dał po hamulcach tam.
I zobaczcie, tutaj na szczęście udało się wyprzedzić go w alei serwisowej, także karma wróciła za to spowalnianie na wjeździe. No i teraz jest sytuacja taka, widzowie.
Nice.
Tomek Poradzisz nie zjechał do alei serwisowej, nie wykorzystał tego, że wyjechał samochód bezpieczeństwa. Piotrek Stachulec zjechał. Więc Tomek Poradzisz będzie na mega zużytych softach W końcówce tego wyścigu my jesteśmy na świeżych softach, więc mamy jeszcze szansę walki o zwycięstwo w tym wyścigu.
Lap, safety car in this lap.
Przed nami jest Piotrek Stachulec, który jedzie na używanych softach z kwalifikacji.
Let's make sure those tyres are up to temperature, and remember there is no overtaking until the timing line.
Nie miał świeżego kompletu opon.
Stay in position until the green flag.
Ja miałem, ja zaoszczędziłem jeden komplet opon. A na prowadzeniu jest Tomek Poradzisz, który ma około 50% zużycia opon, więc on powinien być mega łatwy do wyprzedzenia, ale to jest Tomek Poradzisz, on będzie się bronił za wszelką cenę i zobaczcie, mamy restart wyścigu, ruszyliśmy! Łapiemy slipa za Piotrkiem Stachulcem, ale za mną Wojciech Bobrowicz bardzo szybko się też zbliża.
Green flag, gap to teammate behind is 5.2 seconds.
Ogólnie miałem bardzo wysoki docisk na ten wyścig i na prostych odcinkach byłem dosyć wolny. I tutaj na wejściu w T1 na szczęście obroniłem się, ale też na wejściu w T1 utraciłem kontrolę nad tyłem, ale na szczęście też obroniłem swój bolid przed wyjazdem poza tor, przed utratą kontroli. No i teraz zobaczmy, jak to wszystko się rozstrzygnie. Dwa okrążenia zostały do końca tego wyścigu. Ciśniemy, ile fabryka dała. Znacie już to powiedzenie u mnie, często to mówię. Piotrek Stachulec. Czekam, kiedy on się zbliży do Tomka Poradzisza, bo zobaczcie, Tomek Poradzisz mimo tych starych softów utrzymuje w miarę solidne tempo, niczym Lewis Hamilton. I teraz wychodzimy z nawrotu. No i zobaczmy, no Tomek Poradzisz teraz odpala całą elektrownię ERS-u. Ja tutaj do tego ERS-u podchodzę oczywiście bardziej strategicznie. Wiem, że mam przewagę opon, szczególnie nad Tomkiem Poradziszem, więc oszczędzam troszeczkę tego ERS-u. Nie używam go aż tyle jak ci kierowcy przede mną, chociaż jak widzicie teraz odpalam się, odpalam się, bo jednak troszeczkę straciłem dystansu. Ale Piotrek Stachulec już dogania tutaj Tomka Poradzisza, który
We have 2 laps of fuel remaining.
Stachulec, dawaj go.
zdołał się obronić przez całe jedno okrążenie na tych starych oponach. No ale teraz będzie naprawdę pod presją. Tutaj łapiemy pierwszego dopiero warninga pod koniec wyścigu, więc spoko. I teraz wychodzimy na prostą startową, tam Piotrek Stachulec, świeciła mu się lampka, zabrakło mu ERS-u na wyjściu.
This is your final lap of the race.
Dobra, patrzcie, co się...
No i zobaczmy teraz, co będzie się działo. Piotrek Stachulec tutaj gdzieś próbował od zewnętrznej, ale był za daleko. Zobaczcie, no w zakrętach jest bardzo blisko Tomka Poradzisza, ale i tak Tomek Poradzisz robi znakomitą robotę jak na stan jego opon. No bo jedzie naprawdę na bardzo zużytych kapciach, które mają o wiele, wiele mniej przyczepności niż nasze świeże, miękkie opony. I tutaj troszeczkę jestem za daleko.
Okay, seen an incident on track. Officials are looking to put for a safety car right now.
Stwierdziłem, że zaoszczędzę ERS na koniec tego okrążenia.
Just be careful.
No i zobaczmy, Piotrek Stachulec, jak blisko jest Tomka Poradzisza. Pytanie, czy teraz zaatakuje do nawrotu? Tak jest, wchodzi po wewnętrznej. Tomek Poradzisz zjeżdża na niego, bardzo niedobrze. I teraz na wyjściu chcę wykorzystać to, że oni walczą. Używam ERS-u, ale Tomek Poradzisz jest o wiele szybszy ode mnie na prostym Odcinku. Jeszcze miał tunel aerodynamiczny za Stachulcem, więc musiałem odpuścić, ale stwierdziłem, że dobra, mam więcej ERS-u, więc teraz wykorzystam cały mój ERS. Oni będą mieć problem z ERS-em pod koniec tej prostej, więc teraz cisnę, ile fabryka dała i zobaczmy, czy jestem w stanie tutaj pod koniec tego okrążenia tu gdzieś ich wyprzedzić, czy Tomka Poradzisza, zobaczmy. Tutaj wężykuje mocno Tomek, wchodzę po wewnętrznej niczym Max Verstappen, wypycham Tomka Poradzisza, ale mieszczę się w limitach toru. Tomek Poradzisz zmienił linię 3 razy, wyjechał poza tor, nie oddał pozycji. I w tym momencie kończymy wyścig na trzecim miejscu za Tomkiem Poradziszem, za Piotrkiem Stachulcem.
No, ciekawe, co to będzie.
Przed Wojtkiem Bobrowiczem to jest najważniejsze, no bo z tym kierowcą walczę o mistrzostwo, przepraszam, o trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej.
Kurde, szkoda, że po tym nawrocie ich nie zrobiłem. Mogłem być bliżej.
Także widzowie, ten wyścig był dosyć specyficzny, szczególnie ta końcówka niczym w Abu Dhabi.
No tam dwa razy mi zmienił kierunek, no kurde.
Tutaj kierowcy byli na świeżych oponach kontra Hamilton na starych oponach, to właśnie Tomek Poradzisz był na tych starych oponach, a my byliśmy na tych świeżych oponach.
Close, close. Michael, Michael, no, no, Michael!
Także tak prezentują się wyniki nieoficjalne, a teraz przechodzimy do wyników oficjalnych.
No tak, bo dzisiaj wysoki docisk leciał.
No i takie są oficjalne wyniki po werdyktach Polish F1 Series Grand Prix Japonii. Tomek Poradzisz spada z drugiego miejsca na dziewiąte za niebezpieczną jazdę. Właśnie w momencie, kiedy próbowałem go wyprzedzać za tą agresywną zmianę linii jazdy ponad trzykrotnie, czy tam ponad dwukrotnie. I przez to Tomek Poradzisz dostał 5 sekund kary, a jak wiecie, tam stawka była mocno ściśnięta po wyjeździe safety cara, po restarcie i przez to aż taki spadek tutaj zaliczył Tomek Poradzisz, więc ja finalnie kończę zawody w Japonii na drugim miejscu, Wojciech Bobrowicz na trzecim, więc nie zmienia tutaj kompletnie to nic, bo nawet gdyby Tomek Poradzisz był drugi, to i tak 3 punkty bym miał przewagi nad Wojtkiem Bobrowiczem. Nie zmienia to w ogóle nic, jeśli chodzi o zmianę mojej pozycji Wojtka. Jeśli chodzi o klasyfikację konstruktorów, to wygląda to teraz w ten sposób, że tracę 12 punktów do Wojtka Bobrowicza, do 70 do lidera, więc matematycznie oczywiście mam jeszcze szansę na mistrzostwo, ale bym musiał wygrać 3 ostatnie wyścigi, a panowie z przodu po prostu tych wyścigów muszą nie ukończyć. Wojciech Bobrowicz jak najbardziej tutaj jest do zrobienia, 12 punktów do niego straty. Zobaczymy, czy to się uda, wszystko się okaże. Przed nami USA, potem Meksyk i Brazylia. 3 wyścigi do końca. Lecimy z tematem, lecimy po P3 w generalce. Oczywiście setup, który używałem na Japonię, ten setup jest uwzględniony w ustawieniach bolidu, które możecie kupić tutaj w linku w opisie. Także widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, życzę wszystkim miłego dzionka, hej!